Co, to już, już start? To już? Dziękuję. Cóż mogę rzec? Rączki do góry. <laughs>
Dobra,
A,
Ale nie jestem tak zmęczony jak...
a wy na ten Runmageddon y, by, byłyście, idziecie? A obie? Obie? Jak było?
Strzelają do nas przez kratkę.
E, ja idę dookoła. Ale ma kąt, tylko główeczka taka wystaje. Dużo osłon. A, dobra. Oj. Dziwny tryb.
Trochę niefunkcjonalny dla mnie. To mu się robi statyczna gra.
No. Ale to tak, tak tutaj to wygląda. Na takie bardziej taktyczne to trzeba gdzie indziej. Tutaj to jest Mordor. A też zależy, jak się drużyny złapią, bo też kiedyś byłem na takiej fajnej, gdzie też nie było tak przeładowane. Nie wiem, było z sześćdziesiąt osób i każdy puszował, nie? To się fajnie faktycznie wtedy biegało, strzelało. A tutaj to dużo ludzi jest faktycznie przyczajonych. Jest tak, stoi chłop, jest przeszkoda, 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 przeszkoda. I wiesz, i tylko dziureczka, nie?
Dobra, mamy trójeczkę. No to trzeba będzie jakiegoś cheeseburgera wrzucić chyba.
Po lewej jest.
Na ząb.
A masz cheeseburgera?
Po gierce. McDonald's jest niedaleko.
Wyciągniesz z kieszeni nagle.
No Szymon miał taką ładownicę, jakby Subwaye nosił. W tym.
A myślisz, że po co w tych speckach masz takie szerokie kolby? Na kabanosy.
Kurwa, ale celuję tam daleko. Dobra, jolo.
No długo żyłem. I tam trzech siedzi, uważaj.
Awantura na środku. No to ciężko powiedzieć, ale prawdopodobnie ktoś strzelił, myślał, że dostał, ten, że nie dostał.
Ostro coś jest.
Nie, no bo to jest cały czas ten sam ukrop od początku sytuacji. Od początku dnia, który non stop kurwa termoli, no.